Witajcie z Treviso, jest godzina 5:55 rano, oczywiście wstałem. <laughs> Noc była taka, okej, no jakoś tam się wyspałem. Teraz mam taki plan, że bo mam pół godziny czasu. Idę na dworzec, tam się napiję kawy, jakiegoś croissanta zjem, bo wiem, że jest otwarta o 6 rano ta kafejka na dworcu. No a potem jadę autobusem linii A bezpośrednio do dworca w Treviso. No i potem lecę o 8:35 do Wrocławia. To na tyle. I się ta wycieczka skończy za kilka godzin, a dla was pewnie za 20 minut, tyle ile trip report będzie trwał. No to zapraszam na dzisiejszą część wyjazdu. To jest dworzec kolejowy, a przystanek zaraz tu jest tych autobusów do Treviso. Na Google Maps tego nie było. O, ale tu jest. Widzicie, 6:23 z Treviso Stazione. I mamy co pół godziny autobusy za 4 euro. Pani ze sklepu spożywczego już jest, ale mnie tutaj interesuje ta część. O, widzicie, już nawet tam pani stoi. To tam będę za chwilę szedł. No dobra, zobaczmy jeszcze dworzec z rana, jak wygląda. Już w sensie perony. Bo to bardzo ważne dla mnie, jako miłośnika jeżdżenia w ogóle, transportowania się. O, patrzcie, tam jest pociąg dokąd? Do Padwy. O, 6:08, fajnie, nie? A, czyli on teoretycznie przez Wenecję powinien jechać, no. Tylko to Mestre. Bo no na pewno nie Santa Lucia, bo musiałby wracać. Kupiłem już kawę i zjadłem croissanta 0, 0. 90 centów kosztowała kawa, cappuccino, a 1 euro croissant albo odwrotnie, w sumie nie wiem. Nie pamiętam, bo mi pani wzięła rachunek, bo tam się płaci przy kasie, pamiętajcie. A potem się pobiera cappuccino, znaczy kawę, <clears throat> jakieś ciasteczka. I też przy okazji kupiłem w tym właśnie na dworcu, w tej kafejce, tam jest tabakiera. Kupiłem sobie bilet na autobus, no i zaraz idę na autobus, a autobus jest tutaj. Linia A, tak jak już wcześniej pokazywałem wam. I można kupić bilet. To jest taki 48 godziny po Treviso. Jakbyście przyjechali do Treviso z lotniska, no to możecie sobie nim jeździć i potem jeszcze wrócić w ciągu 48 godzin. Też mój autobus jest, widziałem już kilku Polaków na dworcu, bo teraz dwa samoloty lecą. Jeden leci do Warszawy Modlina, a drugi do Wrocławia właśnie. I tym polecę do domu. O, to są przystanki.
Zobaczcie. Tutaj na lotnisku w Treviso byłem kilkanaście lat temu, jak jeszcze były loty z Katowic. Sobie zrobiłem tam i z powrotem jeden dzień na 5 godzin albo 4 godziny tutaj na miejscu. No i nawet pieszo szedłem wtedy, pamiętam. Nie chciało mi się płacić, no. Po prostu była taka możliwość, to sobie mogłem jechać. Tutaj jakby ktoś chciał jechać do samego miasta Treviso, no to są autobusy linii A, Airbus bezpośrednio. Jedzie jakieś 10 minut było. Bezpośrednio autostradą. A tutaj są jeszcze jakieś inne autobusy. Mamy tutaj nawet informacje do Wenecji, do Mestre Railway, kiedy są odjazdy. No i dobra, idę zobaczyć. A, to jest, entry jest tu, dobra. Coraz więcej ludzi, chyba muszę jednak iść do kolejki, bo wiecie co? Bo są trzy samoloty dokładnie o tej samej porze. Z czego dwa do Polski, więc chyba lepiej iść bezpośrednio na wyloty, na bezpieczeństwo, bo szczególnie zobaczcie, co chwilę tutaj ludzie wsiadają, wchodzą. To jest tutaj do not carry. Chyba można, nie? To tutaj. Zobaczcie, fajny jest dach taki drewniany. Przynajmniej te podpory są takie drewniane. No, super, dobra. A tutaj za dużo nie ma na lotnisku, zobaczcie. Jest knajpka, windy, no i tutaj są check-iny, 9 check-inów z tego co widzę. No, a zaraz... Tak, to jest ta kafejka. Pewnie jest tańsza tutaj niż w środku, jak zawsze. No ale cóż zrobić. Dobra, idę, to nie ma co czekać za bardzo. Jakbym miał bagaż, to bym sobie tutaj oddał, a jak nie, to mogę iść prosto na bezpieczeństwo, to potem się odezwę. Jestem już po odprawie, idę sobie przez sklep bezcłowy. O, i zaraz zobaczymy właśnie przy okazji, ile kosztuje woda. Euro 90, dobra. No nie tak dużo, ale jak kupię dwa, a Eviany, to są po 4 wtedy w sumie. O, jakieś tutaj kanapeczki są po 5,90. No, spoko. Może być. A tutaj są wszystkie Murano, Burano. Szkło, możecie sobie kupić. O, fajne kubki Italia. Kubki 7,90 kosztują. Jakieś bluzy 27,90.
Dobra, idę dalej. A, to jeszcze perfumes. Nic nowego. To jest Area Beauty. Duty Free. Aha. O, to jest A, bo tutaj jest poza Unię. No, ja jestem w Unii, więc stąd będziemy oglądać samoloty. Ojej, ojej, dużo ludzi. Ciekawe, z którego poleci. No. No małe jest to lotnisko, muszę przyznać. Jak jest kilka samolotów, zobaczcie, wszystkie miejsca zajęte prawie są. O, ale to co najważniejsze, samoloty widać. Zobaczcie, proszę Państwa. Są dwa Ryanairy. Tu i tu. Teraz sprawdzę, czy mój wylatuje już powinien wylatywać. Dobra, już się świeci na radarze. I kołuje do pasa, dobrze. No to bardzo dobrze. Czyli powinien być o czasie, jak się nic nie stanie, o 8:10 jest przylot planowy. Aha, i to będzie pas startowy jest zaraz. Patrzcie, jak tu jest blisko wszystko, to będzie widać lądujące samoloty z bliziutka bardzo. Nawet bliżej niż kiedyś chyba były w Pyrzowicach pas od terminalu. Okej, idę się jeszcze przejść po lotnisku i zobaczymy. Po schodkach na pięterko to jest tutaj toaleta. Taka ciekawostka. O, i można sobie z góry zobaczyć terminal, nie? Tu, a tutaj jest tam non-Schengen, nie? Więc poza Schengen, no tam poza Unię to leci, znaczy poza Schengen to leci, jak to się nazywa, to Bukareszt leci, nie? A tutaj są jeszcze wyjścia 7 do 10. A tutaj do kolejki jest kolejka, znaczy do toalety jest kolejka, niepotrzebnie, bo jeszcze góry jeszcze toaleta. O, zobaczcie, tu sobie jeszcze można pooglądać trochę lotniska. Ten Ryanair jest tylko w numerach Malta. Ale teraz jakieś górki widać, czy coś. Dobra, idę na dół zobaczyć. Wyjście 9:11 w lewo, 7:8 w prawo. Ciekawe, jaki ja będę miał numer. O. Znaczy, patrzcie, kawa z automatu. Jest tutaj cappuccino, espresso od 1,10, 1,60 euro. A napoje z automatu, o, euro 70. To jest taniej niż w tych. No, zakupię. Jest tutaj taniej niż w sklepikach.
To tam było euro 80 i 2,60 w zależności od wielkości oczywiście. O, tu są wyjście numer 7. Aha, tu jest na kos dziesiątka, zobaczcie, ile ludzi. Jeden samolot, no to generalnie jest mało miejsca. Ale tu już tylko są wyjścia do bramek numer 9, 11 i 10 oczywiście. I tyle. Dobra, to idę coś sobie kupić, może jeszcze espresso wypiję. Zobaczcie, gdzie tu jest samolot. Tu jest samolot, tutaj ludzie wychodzą. Pięknie. No i będę czekał, aż ludzie wyjdą, a potem do tyłu pójdę. Tutaj widać bagażownię i tutaj wózki czekają z bagażami, żeby je rozpakować. A tam jeszcze widać numery tych lotów, tak. Które przyleciały chyba, albo tak, przyleciały. Nie, wyleciały. 8:20 jest do WMI. I nie ma już naszego, ciekawe. Tutaj ludzie sobie idą, idą z samolotu. Proszę Państwa, tłum ruszył do samolotu. Ja idę na koniec, więc nie spieszę się. Idę, idę, idę do samolotu. Za mną 160 parę osób pewnie. Nie można iść tam, czy to tylko teraz nie można? Ja sobie poczekam, aż pan puści. Na razie tylko pod samolot można było przejść. A ja sobie poczekam tutaj na płycie. Dla mnie to jest sama przyjemność. A, idealnie się ustawił. Dokładnie dla nas. Pięknie, ale głośno. Już puszczają. To jeszcze tylko chyba klima została tam, albo tam słychać, nie? Dobra. I tu mój. Kolejna rejestracja będzie zaliczona. Samolot jest czteroletni. A tutaj zobaczcie jeszcze pas startowy. O, za chwilę będzie jeden Ryanair leciał chyba na Kos, o ile się nie mylę. Ale dla was specjalnie sprawdzę. Nie wiem. Nie widać go jeszcze na flight radarze. <laughs> Dobra.
Ja mam miejsce 30A, więc idę sobie w lewo. No znowu szyby brudne, no a co zrobić? Jeszcze ludzie wchodzą do samolotu, ja już sobie siedzę spokojnie w rzędzie 30.
A jeżeli potrzebujecie skorzystać z powerbanku, możecie Państwo używać, ale bardzo proszę, aby monitorować urządzenia podczas ładowania i proszę nie ładować wewnątrz bagażu podręcznego. Dziękuję.
In case of heavy loss pressure, remove face mask before putting the oxygen mask, and in this type of aircraft you can find the emergency exit.
Ruszamy 5 minut po czasie, czyli tak naprawdę o czasie. 8:40.
Państwo na pokładzie tego samolotu kamizelki ratunkowe są w panelu nad siedzeniem, a na pokładzie mamy 8 wyjść ewakuacyjnych. Jeżeli zakrywacie Państwo usta i nos maseczką ochronną, w przypadku jeżeli nastąpiłaby dekompresja kabiny w trakcie lotu i wypadły maski tlenowe, należy ściągnąć maskę ochronną, zanim założy się maskę z tlenem. Dziękuję.
Ciekawe, czy może trochę morza widać na chwileczkę chociaż, ale podejrzewam, że nie. Bo ja będę miał od północy okno przy starcie, a zobaczymy. Już ustawiamy się na pasie.
Jednak widać Wenecję. Oczywiście w mgle troszkę.
Ladies and gentlemen, please continue to observe the seatbelt sign until the captain has switched it off. However, for your safety, we do recommend to keep the seatbelt loosely fastened for the duration of this flight. There is a call bell, a reading light and the fresh air vent in the panel above your seat, and also three toilets on board this aircraft. One is in the front and two toilets to the rear of the cabin. We will be ready shortly to start the in-flight bar service with the selection of hot drink, soft drink, alcohol and snacks. This will be followed with the scratch card presentation and also with perfume and cosmetics service. We accept payments with cards only and we wish you a pleasant flight. Thank you. Szanowni Państwo, bardzo prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętym pasem do momentu wyłączenia sygnalizacji przez kapitana i polecamy trzymanie pasów luźno zapiętych na wypadek nieoczekiwanych turbulencji.
Tutaj miasteczko Citadela się nazywa. Takie fajne centrum tam jest otoczone murami. To jest Citadela.
Na pokładzie mamy trzy toalety, jedną z przodu, a także Dwie z tyłu kabiny, a już za chwilę.
Okolice Bolzano teraz. I też fajne Alpy, jeziorka. Super. A tam w oddali, zobaczcie, są lodowce. Lub śnieg po prostu, ale to wygląda takie małe lodowce. I proszę Państwa, już Polska, Kotlina Kłodzka konkretnie.
Preparation for landing, our captain switch the seatbelt sign on. At this time, please return to your seat with a seatbelt securely fastened. Szanowni Państwo, w przygotowaniu do lądowania na lotnisku we Wrocławiu kapitan załączył sygnalizację zapięcia pasów. Prosimy więc, abyście już Państwo powrócili na swoje miejsca i zapięli pasy.
Jelenia Góra, wysokość 2900. Tu już się zaczynają domy pod Wrocławiem, nie? Świetnie to wygląda. Suburbanizacja w pełni. Fajnie, tutaj podoba mi się. Teren lotniska już. Duży ten teren. O, tam parkingi widać już. A, i pas. Zobaczymy, czy czaśnie, czy nie. A, fajnie, nie było źle. Hamujemy mocno.
Ladies and gentlemen, good morning. You are very welcome to Wrocław Airport. We landed on schedule. Please remain in your seat with the seatbelt securely fastened until the aircraft has come to complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Take care while opening the overhead lockers, as item of your carry-on luggage may come dislodged during the flight. If you smoke, refrain from doing so until you reach a designated smoking area outside the terminal building. On behalf of the entire crew, thank you very much for choosing to fly with us. It was a pleasure to look after you and we wish you a very pleasant stay in Wrocław area. Thank you very much and good morning. Szanowni Państwo, dzień dobry. Witamy serdecznie na lotnisku we Wrocławiu. Wylądowaliśmy o czasie. Prosimy, abyście pozostali na swoich miejscach z zapiętym pasem bezpieczeństwa, aż będziemy na ostatecznym miejscu postoju. Będzie to oznaczone wyłączeniem sygnalizacji zapięcia pasów. Proszę o ostrożność przy otwieraniu luków bagażowych nad Państwa siedzeniami. Osoby, które palą, proszę o powstrzymanie się, aż będziecie w strefach wyznaczonych do palenia. W imieniu całej naszej załogi bardzo dziękujemy Państwu za wspólną podróż. Życzymy przyjemnego pobytu we Wrocławiu i miłego weekendu. Dziękuję.
I dojeżdżamy pod terminal.
I już wracam, proszę Państwa. Ale tu cicho. Tym razem tylko mój samolot. Ale gorąco. Czuć tutaj gorąco bardzo. O, tak to wygląda. Fajny ten terminal. Szybko się przechodzi. I trzeba jeździć autobusami, jak w niektórych przypadkach, ale to akurat widać na przykład coś tam jedzie autobusem do samolotu. A te rękawy w ogóle nie są wykorzystywane z tego co widzę. Uwaga, przechodzę. Może mnie nie przejedzie? Mogę? Dobra. Wejście numer 1. Schengen. Tak, tak. Tak to wygląda. O Jezu. No i tak tutaj wygląda jak w tym roku już w sumie jestem chyba trzeci raz. Możecie odebrać bagaże. Jak ktoś ma taką potrzebę, ja nie mam, więc sobie idę prościutko do wyjścia i do autobusu na dworzec, czyli autobus chyba numer 106, o ile się nie mylę. Pięknie, 10:13. A, 3 po chyba wylądowałem. Dobra, no i tu jest już nic do zgłoszenia. Można wyjść. Sprawdziłem rozkład, za 7 minut mam autobus 106 do dworca kolejowego, który jeździ chyba tak około 40 minut. Mimo że to jest wszystko Wrocław, ale jednak jest trochę korków, trochę kilometrów i już, no i trzeba czekać. To dzięki za oglądanie trip reportu z lotu Treviso Wrocław. Trzymajcie się, a już za niedługo kolejne, mam nadzieję, loty. Jak wszystko dobrze pójdzie, będzie ich jeszcze kilka co najmniej w tym roku. Trzymajcie się, na razie.